Hej Aliupa, jestem Aldona i dzisiaj porozmawiamy o Wielkanocy.
Jag vill veta vad du tänker när du står där på toppen och tittar ner. Låt mig höra vad du känner. Är det så att hela kroppen vill get?
Choć Polskę i Szwecję nie dzieli jakaś ogromna ilość kilometrów, to niektóre tradycje i zwyczaje mogą zaskakiwać. Jak wygląda Wielkanoc w Szwecji? Czy mamy jakieś wspólne tradycje i jak bardzo różnią się nasze święta Wielkiej Nocy od tych szwedzkich? Poznajcie kilka przykładów. Kolorowe drzewka, czyli påskris. Zanim zaczną się święta, drzewa i krzewy w okolicy nabierają kolorów, zmieniając się w tradycyjne wielkanocne palemki. Kiedyś były to brzozowe gałązki, które symbolizowały powrót Jezusa do Jeruzalem, które umieszczano w ozdobnych wazonach w domach. Gałązki dekorowane są kolorowymi piórkami, kwiatami i małymi pisankami. Symbolizują nadejście wiosny i odrodzenie, zarówno w przyrodzie, jak i w kontekście zmartwychwstania Chrystusa. Wielkanocny czwartek przejmują w Szwecji wiedźmy. Według dawnego folkloru w ten dzień czarownice z całej Szwecji wybierały się w podróż na mityczną górę Blåkulla. Odbywał się na niej sabat, na który przybywał diabeł we własnej osobie. Czarownice miały powracać z niebieskiej góry właśnie na Wielkanoc. Pozostałością tego wierzenia są dzieci, przebrane za wiedźmy, które spacerują z koszykami od domu do domu w poszukiwaniu słodyczy. Powrót czarownic z sabatu związany jest też z inną tradycją. W dzień, w który miały wrócić, rozpalano wielkie ogniska, które miały je odstraszyć. Dziś zwyczaj nie jest aż tak bardzo popularny jak kiedyś, choć na niektórych wyspach archipelagu göteborskiego odbywają się konkursy na największe ognisko wielkanocne. Słodycze są ważnym elementem Wielkanocy. Najpopularniejszą formą są påskägg, czyli wielkanocne jaja z tektury, które wypełnia się cukierkami i żelkami. Dzieci dostają je w prezencie. Statystyki wskazują jednoznacznie, że Szwedzi jedzą w Wielkanoc dużo jajek. Jajka to główny bohater wielkanocnego stołu. Jada się je z majonezą i pastą krewetkową. Na stole zabraknąć nie może śledzia, łososia i Janssons frestelse. Wszystko popija się påskmust, jest to wiosenny odpowiednik bożonarodzeniowego julmust, czy też wielkanocnym piwem. Wielki Piątek po szwedzku nazywa się Långfredag, czyli Długi Piątek. Historycznie był dniem, w którym ukrzyżowano Jezusa Chrystusa na Golgocie. Była to długa męka i powolna śmierć. Właśnie stąd wzięła się ta nazwa. W Szwecji jest dniem wolnym od pracy, zaznaczonym w kalendarzu na czerwono. Jeżeli pominęłam jakiś ważny zwyczaj, napiszcie koniecznie w komentarzu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie subskrypcję. Subskrypcję. <laughs> Dlaczego, dlaczego ja za każdym razem muszę to powiedzieć źle? Tak, możesz zminimalizować okienko i w prawym dolnym rogu, dobrze mówię? Chyba tak, subskrybuj. Będziemy bardzo wdzięczni, ja i człowiek zza kamery. Nie odezwiesz się. I teraz wyjdzie na to, że jestem jakaś... <laughs> Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejro!